Choć rządowa ustawa pięćset złotych na dziecko jest jeszcze projektem, to samorządy już teraz przygotowują się na taką ewentualność, ponieważ ich zadaniem będzie obsługa wniosków i wypłacanie świadczeń. Nasze miasto jest w trakcie przygotowań i planuje już, w jaki sposób będą wykonywane założenia ustawy gwarantujące również raciborskim dzieciom pięćset złotych z rządowego budżetu.
Jesteśmy już po dwóch spotkaniach z, w Urzędzie Wojewódzkim z panią dyrektor Wydziału Polityki Społecznej i rzeczywiście to jest chyba już taki najwyższy czas, jeśli rzeczywiście ustawa wchodzi pierwszego kwietnia i te świadczenia miały być w kwietniu wypłacane, no to nawet jeśli byłyby wypłacane z lekkim opóźnieniem, to i tak musimy już się w tej chwili zabrać do roboty.
Miasto planuje wydzierżawić pomieszczenia starego budynku Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa. Mają się tam znajdować pomieszczenia, w których pracownicy obsługiwaliby program pięćset plus w naszym mieście.
Zasadą będzie to, że świadczenia pięćset plus nie, nie, nie mogą obsługiwać całkiem nowi pracownicy. To muszą być osoby jednak, które udzielają świadczeń dzisiaj, to, bo to jest trudne zagadnienie mimo wszystko. Yy, yy, więc be, będą to realizowały, realizowali pracownicy działu świadczeń i, i może z, z, w jakimś systemie mieszanym też i z nowymi pracownikami. Więc idealnie było, gdyby w ogóle dział świadczeń znalazł miejsce tam. Pani dyrektor mówi, że bez czterech nowych etatów ona sobie z tym nie poradzi. Natomiast jeśli zobaczymy, ile to jest dwa procent od czterech tysięcy świadczeń, to tych etatów mogło być dziesięć, ale to nie, nie tylko o etaty chodzi. Myślę, że tutaj będzie jakaś racjonalna gospodarka.
Przypomnijmy, projekt ustawy zakłada świadczenie w wysokości pięciuset złotych miesięcznie na drugie i kolejne dziecko. W przypadku rodzin, których dochód nie przekracza ośmiuset złotych na osobę w rodzinie lub tysiąca dwustu w przypadku rodzin z dzieckiem niepełnosprawnym również na pierwsze dziecko. Według wstępnych obliczeń do programu zakwalifikowałoby się cztery tysiące rodzin z Raciborza.
Te świadczenia y, oczywiście przysługują y, na jakiś okres, więc będą zmasowane y, dni składania tych wniosków, ale no, dzieci też się rodzą, y, więc to, to będzie w trakcie całego roku. Niemniej myślę, że największe problemy będzie kwiecień, maj, czerwiec, te pierwsze trzy miesiące. No i później, jak będzie upływał ten okres ważności tego świadczenia, to znów będzie to spiętrzenie. No tutaj O P S ma, ma doświadczenie, dlatego że pracownicy działu świadczeń obsługują i zasiłki alimentacyjne, i, i świadczenia w naturze, i, i pieniężne. Mają też tą bazę danych, to będzie dotyczyło w części tych rodzin, które już korzystają ze świadczeń.
Powodzenie programu zależy od szybkiego wprowadzenia niezbędnych przepisów prawnych, ponieważ nie są znane jeszcze standardy realizacji zadania przez samorządy.